Po przekrzyczeniu całej piwnicy, kierownikowi działu komunalnego prawie załamał się głos: I jak długo mam cię szukać? Pavel, przestań się ociągać, musimy posprzątać teren na piętnastym podwórku, jest tam tyle liści, że niedługo ludzie będą się w nich kąpać. Biorąc miotłę i łopatę, dozorca udał się pod wskazany adres, szepcząc do szefa. Pavel pracował jako dozorca od pięciu lat i nigdy nie zawiódł swoich przełożonych. Ale ostatnio zauważył, że jest dziwnie powolny. Wyglądało to tak, jakby wykonywał swoje obowiązki spod kija. Nikt nie wiedział dokładnie, co się z nim dzieje i nikt nie chciał się tego dowiedzieć. Każdy miał swoje problemy, od których kręciło się w głowie. Pół godziny później był już na piętnastym podwórku i patrząc na sterty liści piętrzące się na chodniku, wziął miotłę i zaczął zgarniać je na jedną kupkę. W tym momencie obok przeszła piękna kobieta. Błyszczała całą swoją biżuterią i żywo rozmawiała przez telefon. Paul wpatrywał się w nią, a nieznajoma zdawała się czuć na sobie jego wzrok. Odwróciła się, zrobiła przerażającą minę i powiedziała: bierz się do roboty, no dalej, ty neandertalczyku, na co się gapisz? Ciężko wzdychając, Pavel nie odpowiedział jej, ale jeszcze aktywniej zaczął zamiatać opadłe liście. Oto surowa rzeczywistość bycia gorszym i niemożności powiedzenia czegokolwiek. Po takim upokorzeniu zaczynasz czuć, że w twoim życiu nie ma światła. W ten sposób Paul został zdegradowany do najniższego szczebla. Ale kto by pomyślał, że po jakimś czasie sytuacja zmieni się diametralnie? Szef wszedł na dziedziniec i rozejrzawszy się dookoła, powiedział surowo: no, Pavel, masz dokładnie dwie godziny na zrobienie wszystkiego. Tylko nie za długo. Następnie będziesz musiał pozamiatać administrację. Och, współczuję ci, bo jesteś wydajnym pracownikiem, ale pamiętaj, że cierpliwość ma swoje granice. Pavel nigdy o tym nie zapomniał, ponieważ jego szef nieustannie mu o tym przypominał. Po posprzątaniu podwórka, sam zaprowadził dozorcę do ratusza. Tam Pavel trochę się rozluźnił, ponieważ był traktowany z szacunkiem przez administrację, a ponadto dozorca był sąsiadem, którego znał. Mieszkał w tym samym domu i przy tym samym wejściu co dozorca. Szybko zorientowawszy się, od czego zacząć, Pavel wykonał zadanie w pół godziny. Szef wyszedł w międzyczasie, myśląc, że długo zajmował pracownika. Stróż machnięciem ręki zaprosił Pawła do swojego biura. Wejdź, przyjacielu, nie masz powodu, by być na zewnątrz. Właśnie zagotowałem czajnik, zjedzmy coś. Tak, twój szef to prawdziwy twardziel. Wczoraj przyprowadził dwóch nowych chłopaków i zrobili się tak brzydcy, że szef był tak zdenerwowany, że słyszał ich z odległości mili. Najwyraźniej nie może się bez ciebie obejść, ale to dobrze jesteś w jego łaskach.
Wydawało się to miłym komplementem, ale Paul, biorąc kubek herbaty i biorąc mały łyk, posmutniał. Patrząc na niego, stróż zapytał cicho, o co chodzi, Pasza, jesteś chory czy co? Opuścił głowę i powiedział, nie, panie Krzysztofie, po prostu zostałem dziś przeciągnięty przez błoto. Zdeptali mnie, jakbym był nikim. Wskazując palcem na drzwi, jakby ktoś tam stał, stróż wtrącił, masz na myśli swojego szefa? Nieważne, on nie ma tego na myśli, docenia cię i szanuje. Pol upił łyk i dodał, tu nawet nie chodzi o szefa, to naprawdę dobry człowiek, tylko z charakterem. Piękna kobieta nazwała mnie neandertalczykiem, wyobrażasz sobie. Stróż prawie roześmiał się na całą melinę, Pol, więc ona powiedziała ci komplement. Przepraszam, oczywiście, moja pierwsza żona mawiała, że mężczyzna powinien być trochę ładniejszy od małpy. Uważaj się za szczęściarza, jesteś o stopień wyżej. To porównanie rozśmieszyło samego Pawła, no tak, jest pan, panie Krzysztofie. Zabawna jest ta małpa. Będę musiał to zapamiętać i przy okazji zażartować. A tak na poważnie, to wstyd, gdy ktoś cię brzydko nazywa, w dodatku niesprawiedliwie. Ja tylko spojrzałem w jej kierunku, to nie jest niezgodne z prawem. Strażnik po raz kolejny uśmiechnął się i odpowiedział, nieważne, po prostu bała się, że ukradniesz jej piękno. Wszystko może się zdarzyć, a ja nawet zacząłem wierzyć w mistycyzm. Na przykład moja sąsiadka. Nie zdążyłem jednak dokończyć, bo pojawił się szef. Z ukośnym spojrzeniem w jego kierunku, stróż powiedział, kiedyś ci o tym opowiem, będziesz się śmiał. Doceniając efekty swojej pracy, podszedł do Pawła i wsunął mu do kieszeni kilka banknotów, to premia od burmistrza, prosili, żebyś to uszanował. Widzę, że nie marnowałeś czasu. Skinieniem głowy wskazał na stróża. Paul zawahał się, próbując znaleźć odpowiednie słowa, ale szef nie czekał na wymówki, w porządku, wiem, że wykonujesz dobrą robotę. A to, że komunikujesz się ze strażnikiem, nie jest zabronione. Ale słuchaj, jeśli dostanę jedną skargę na ciebie, nie będę patrzył na twoje przeszłe zasługi. Zgadzając się, Paul wsiadł do samochodu i za pół godziny był przed domem. Dzisiaj jego szef pozwolił mu wyjść wcześniej, ponieważ praca została wykonana na czas i bez krytyki. Właśnie przekroczył próg, gdy z kuchni dobiegł głos matki, synu, pospiesz się do stołu, zrobiłam twój ulubiony rassolnik. Paweł nadal mieszkał z matką, choć miał już trzydzieści dwa lata. W tym wieku mężczyźni zwykle zakładają rodziny, a on nie miał jeszcze nikogo na oku. Ale Paweł nie wydawał się tym zbytnio zmartwiony. Usiadł przy stole, spojrzał na matkę i zadał jej pytanie, powiedz mi, czy można oceniać mężczyznę tylko po wyglądzie? Odsunęła się od niego jak kula ognia i odpowiedziała, cóż, jak mogę ci powiedzieć, zawsze ważne jest, jak wygląda daną osoba.
Rozumiesz, jeśli nie dba o siebie, stosunek do niego będzie odpowiedni. Jak to się mówi, liczy się to, jak wyglądasz. Nie to jednak chciał usłyszeć Paul, rozumiem, ale co z sytuacją, gdy pracujesz w ubraniu roboczym, a nie kręcisz się bezczynnie, a ktoś mówi ci, że wyglądasz trochę lepiej niż małpa. Na twarzy pani Władysławy pojawił się lekki uśmiech, przepraszam, synu, nie mogłam się powstrzymać. Ciekawe, kto cię tak nazwał? Jedna osoba na piętnastym podwórku, gdzie dzisiaj sprzątałem opadłe liście. Przechodziła tamtędy kobieta i kiedy na nią spojrzałem, nazwała mnie Neandertalczykiem. Pani Władysława nie mogła powstrzymać się od śmiechu, ale tym razem zakryła usta chusteczką, synku, to nie jest małpa, tylko człowiek. Wzruszając ramionami, Pol powiedział ze smutkiem, ty też, mamo, nie spodziewałem się tego po tobie. W porządku, zjedzmy rasolnik, jestem bardzo głodny. Oni wymyślają takie imiona, że nie sposób się nie przewrócić. Dopiero wtedy matka zdała sobie sprawę, że jej syn myśli o swoim życiu osobistym. Nadszedł moment, aby powiedzieć, Pavel, czas się ożenić, bo inaczej będziesz sam do późnej starości. Syn wyjął łyżkę i powiedział, wiedziałem, że będziesz chciała mnie wysłać do jakiejś kobiety. Władysława była trochę zakłopotana, widocznie nie przewidziała, że Paweł tak zrozumie jej słowa. Aby to naprawić, musiała być całkowicie szczera, nie, Paul, jesteś moim jedynym dzieckiem i nie pozwolę nikomu cię skrzywdzić. A co do małżeństwa, to naturalna kolej rzeczy, nie ma w tym nic złego. Po krótkiej przerwie Paweł uwierzył w szczerość słów matki, przepraszam, źle zrozumiałam. Myślałem, że jesteś zmęczona moją obecnością w mieszkaniu. Tak, jestem po trzydziestce, ale zrozum, nie jestem jeszcze gotowy na związek rodzinny. Oczywiście piękne kobiety wywołują pewną reakcję i to jest normalne, ale jeszcze nie widziałem wśród nich takiej, którą mógłbym pokochać. Nawet ta bimbo, która nazwała mnie Neandertalczykiem, jest prawdopodobnie stworzona tylko dla urody. Pani Władysława przeczesała dłonią jego włosy i powiedziała, nie martw się, synu, pewnego dnia będziesz miał własną rodzinę. W międzyczasie jestem tu dla ciebie, mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Paul skinął twierdząco głową, tak, mamo, masz rację, przy okazji, dzięki za obiad, był naprawdę dobry. Po odprowadzeniu go, pani Władysława włożyła naczynia do zlewu i wytarła stół. Syn poszedł do swojego pokoju i wyszedł dopiero wieczorem. Rozmowa między nimi nie należała do najprzyjemniejszych, ale matka powiedziała mu to, czego nikt inny B Y nie powiedział. Miała rację, musiał się ożenić, aby przestać ulegać złudzeniom. Paul bał się przyznać komukolwiek, że kobieta wpadła mu w oko. Ale był zbyt nieśmiały, by przyznać się do tego komukolwiek. Paul wydawał się gotowy wybaczyć jej nazwanie go Neandertalczykiem, byle tylko znów zobaczyć tę cudowną istotę. Widać to było w jego oczach, a strażnik w ratuszu zauważył, jak bardzo Paul się zarumienił, gdy mu dokuczał. Kto by pomyślał, że zwykłe spotkanie nagle poruszy jego serce.
Siedząc przy komputerze, Paul czytał niekończące się wiadomości, aby odeprzeć wszystkie negatywne emocje. Kiedy trochę ochłonął, zdał sobie sprawę, że nie każde słowo można wziąć sobie do serca. Potraktował to spotkanie jako znak od losu. Rano Paul nie tylko szedł do pracy, ale leciał jak pod żaglami. Gdy przed biurem spotkał swojego szefa, przywitał go wylewnie: witam, panie Antoni, miło pana widzieć. Zdumiony szef usiadł nawet na ławce: wow, nie sądziłem, że chodzisz do pracy jak na wakacje. Szczerze mówiąc, wolałbym zostać w domu i odpocząć. Ale wiesz, beze mnie cały zakład B Y się zawalił. Kto będzie za ciebie odpowiedzialny? Paul był trochę rozbawiony jego słowami. Biorąc miotłę, chciał udać się na swoje stanowisko, ale szef go powstrzymał: poczekaj chwilę, nie spiesz się, będzie dla ciebie osobny przydział. Witold będzie tu za pół godziny i zabierze cię do opuszczonej fabryki odzieży. Tam jest problem ze ściekami, on je wypompuje i przeleje do innego kanału. Potem to posprzątasz, a potem puszczę cię do domu. Rano otrzymasz dobrą wiadomość, rozumiem, panie Antoni, wszystko będzie zrobione w najlepszy sposób. Przecież status najlepszego pracownika musi być potwierdzony. Dokładnie pół godziny później Witold rzeczywiście się zjawił, ale wyglądał, jakby dopiero co wyrwano go z łóżka. Spojrzał na Pawła i mruknął niechętnie, tak to już jest, komuś coś pęka, a mnie odsyłają jak korek do tyłka. Dobra, wsiadaj do samochodu, załatwmy to szybko i jedźmy do domu. Przy okazji, moja żona odwiedza dziś swoją mamę, możemy wypić kilka drinków. Paweł zrozumiał, ale odrzucił jego propozycję, nie, Witoldzie, obejdzie się bez picia. Wiem, że jesteś gościnnym i towarzyskim człowiekiem, ale moje zdrowie jest dla mnie ważniejsze. Machnął na niego ręką i odpowiedział, jak chcesz, a dlaczego ja nie mam szczęścia do asystentów, tylko abstynenci i abstynenci. Pod adresem, gdzie mieli się udać, studzienki kanalizacyjne były często zapchane. Witold wybrał krótszą i bliższą trasę. Podczas jazdy próbował rozbawić Pawła staroświeckimi żartami. Ten jednak nie reagował na nie, a wtedy kierowca nie wytrzymał, dlaczego marszczysz brwi, jesteś po złej stronie łóżka. Paweł nie chciał wdawać się z nim w dyskusję, ale żeby mieć Witolda z głowy, postanowił odpowiedzieć, nie, jest w porządku, po prostu śmierdzi w kabinie. Powinieneś ją chociaż przewietrzyć, bo niedługo sam będziesz jak ściek. Witold obrócił tę uwagę w żart, racja, powinienem powiedzieć żonie, żeby kupiła odświeżacz powietrza. Wkrótce dotarli do fabryki odzieży. Rozejrzawszy się, Witold rozkazał, ja zawrócę samochód, a ty weź hak i zaczep klapę. Tam, w kabinie, zapomniałeś? Nie dość, że hak nie był łatwym narzędziem, to jeszcze pokrywa ważyła prawie pół tony. Było z tym trochę zachodu i na szczęście Witold nie chciał pomóc.
Było to zrozumiałe, poczuł się urażony, że Pavel nie chce się z nim napić, a i żartów nie słuchał. Po pięciu minutach pokrywa studni w końcu się ugięła, a on odciągnął ją na bok. Ale natychmiast zrobił się biały z przerażenia. Zaglądając ponownie do środka, Paul zobaczył ogromną czarną torbę, a obok niej damską torebkę. Ogarnęła go panika, co robić, co robić. W tym momencie Witold odjeżdżał już swoim samochodem. Paweł stał wpatrując się w niego, jakby jego stopy były przyklejone do ziemi. Kierowca zauważył to i zaczął machać do niego z kabiny, pokaż mi, ile jeszcze zostało, bo wrzucę na klapę. Nie mogąc wyjść z osłupienia, Paweł łapczywie łapał powietrze i próbował coś powiedzieć. Witold nie wytrzymał i zatrzymał samochód, po czym otworzył kabinę i wyskoczył. Dzieliły ich zaledwie trzy metry, gdy nagle Paweł zauważył, że czarna torba się poruszyła. Natychmiast krzyknął i upadł na kolana. Podbiegając do niego, Witold spojrzał w dół do studni i również prawie zbielał z przerażenia, mój Boże, co to jest? Paweł uspokoił się trochę i wziął się w garść, nie wiem, ale worek wyraźnie się porusza. Potem znów spojrzał w dół i dopiero teraz rozpoznał worek. Widział ją już gdzieś wcześniej. Próbując sobie przypomnieć, Paweł złapał się za głowę i zaczął coś mamrotać. Witold nigdy wcześniej nie widział go w takim stanie i myślał, że postradał zmysły, może powinieneś wezwać lekarza? Potrząsając głową, Paul zaczął czołgać się po ziemi i czegoś szukać. Takie manipulacje sprawiły, że kierowca zwątpił w swoją zdolność myślenia. Zapytał ponownie, co ci jest, nic ci nie jest. W końcu Paweł przestał się czołgać i usiadł, musimy znaleźć linę i wyciągnąć torbę. Witold przyłożył ręce do boków i powiedział, w porządku, zejdę tam teraz, a ty mi pomożesz. Aha, i zadzwoń na policję, żeby ściągnęła tu oddział. W chwili, gdy to mówił, ktoś mamrotał lub jęczał na dole. Nie zastanawiając się długo, Witold zeskoczył przez właz i podniósł worek. Nawet z pomocą Pawła zajęło im to sporo czasu, a gdy odkorkowali znalezisko, zobaczyli w środku kobietę. Była to ta sama laska, która niedawno nazwała go Neandertalczykiem. Paul natychmiast zacisnął pięści ze złości i chciał coś powiedzieć, ale za rogiem pojawił się radiowóz, a zaraz za nim karetka. Kobieta miała szczęście, że nie upadła mocno, choć i tak była już poważnie ranna. Po zbadaniu ofiary, lekarze z pomocą Witolda i Pawła załadowali ją do samochodu i zabrali do szpitala. Policjanci zbadali teren, sporządzili notatki i zrobili zdjęcia, a następnie, nie pytając o nic, odjechali. Dokładnie dzień później Pavel został wezwany na posterunek policji w celu złożenia zeznań. Tam powiedział, że widział kobietę wcześniej, przechodziła obok, kiedy sprzątałem liście na rondzie przy piętnastym podwórku. Przemilczał jednak fakt, że nazwała go Neandertalczykiem.
Policjant z kolei opowiedział Pawlowi nie do końca przyjemną historię. Okazało się, że były kochanek ofiary postanowił się jej pozbyć. Okaleczył ją i wrzucił do studni, mając nadzieję, że nikt jej tam nie znajdzie. To odległa lokalizacja, opuszczona fabryka odzieży na terenie przemysłowym i kilka domów w pobliżu. Sprawca zdawał się liczyć na to, że kobieta nie przeżyje upadku. Ale Bóg jej pomógł, kobieta cudem przeżyła. Lekarze przywrócili ją na chwilę do zmysłów, a ona zdołała opisać swojego oprawcę zdezorientowanym głosem. Sprawca został zatrzymany na czas, ponieważ rano miał opuścić miasto. Kiedy policjant skończył swoje wyjaśnienia, podziękował Paulowi za czujność i z jakiegoś powodu dodał: nadal czekają na ciebie w szpitalu, nie odmawiaj, sprawdź, co z ofiarą. Paul początkowo nie chciał tego robić, ale kiedy powiedział o tym matce w domu, przekonała go, by poszedł. Tego samego dnia przyszedł do jej pokoju: przepraszam, ale zostałem poinformowany, że chcesz ze mną porozmawiać. Kobieta leżała na łóżku, była już w stanie trochę mówić, dziękuję za uratowanie mi życia. Przypomniałem sobie, gdzie się widzieliśmy i przepraszam, że obraziłem cię ostatnim razem. Później Paul odwiedzał ją częściej, a po jej wypisaniu rozwinął się między nimi poważny związek. Okazało się, że kobieta miała małą firmę i potrzebowała odpowiedzialnego asystenta. W każdym razie Pavel opuścił zakład na dobre i nie pracuje już jako dozorca. Wszystko wskazuje na to, że zakochani wezmą ślub. Jeśli chodzi o byłego współlokatora, otrzymał on najsurowszą karę za swoje przestępstwo.